Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz. I co, to jest kolejny odcinek naszej serii Od Komuny do Fortuny. Na samym wstępie chciałem powiedzieć, że zostaw łapkę w górę, 200 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii już jutro na kanale. Na wstępie właśnie jest to 45. odcineczek, o ile pamiętam. I zostawiamy hashtag Ursus, a ja przypnę ci serduszko, bo właśnie o naszej 60 będzie ten odcinek, a bardziej będziemy ją w końcu odremontowywać. Przede wszystkim będę chciał zmienić turę, ale to tur na razie zostanie, tylko go sobie odmaluję, a później go sobie zmienimy na trzysekcyjnego, ale to w późniejszych etapach, bo na razie mnie nie stać na nowego. Przede wszystkim, wiecie, chcę go odmalować, tutaj obciążniki na tył założyć, opony zmienić, bo może są troszkę zderte i chciałbym je właśnie pozmieniać. Te oponki, odmalować tutaj wszystko. Może kabinę zobaczyć, ale to się zobaczymy, jak z finansami będziemy stali, bo najprawdopodobniej remontu dzisiaj chcę zrobić taki, wiecie, remont początkowy i później jak coś, to się kabinę założy. Ale nie ma co gadać, trzeba wsiadać do naszej 60. Sorry za pralkę w tle, ale no. Zacząłem nagrywać, to ona zaczęła chodzić, tak głośno strasznie, ale to mam nadzieję, że w miarę wam ją wyciszy. Czy ja mam wyłączone dźwięki w grze? Ogólnie też rozładowały mi się słuchawki, teraz gram bez słuchawek, więc troszkę inaczej słyszę to wszystko. No ale nie wiem, czemu to tak. Powinniście słyszeć normalnie. Nie wiem, chyba farming po prostu się nie przełączył, że powinno być słychać, ale nie wiem. Ogólnie to będę sobie cały remont przeprowadzał tutaj w shopie właśnie za gospodarstwem, bo tej stodoły i tak nie użytkuję. Przynajmniej na razie, ale w tym sezonie tutaj najprawdopodobniej słoma pójdzie oraz siano, a to jeszcze zobaczymy. Chcę tutaj w tym gospodarstwie, w tym miejscu, żeby, wiecie, żeby sobie tutaj remontować. I pierwszym etapem, ja oczywiście będę cięcia robił i nie będę tego rozkręcał przy was, tylko ten. Pierwszym etapem będzie zdjęcie blach, błotników i wiecie, chlapaczy i tak dalej, tutaj wszystkiego z tyłu. I wtedy jeszcze sobie zobaczę, czy coś tutaj mam do roboty. Więc co, ja się zaraz do was wracam. Więc co, ZW. Dobra, witam po cięciu, jak widzicie, 60 już jest rozebrana. Tutaj sobie jeszcze pyrkoczę, bo chcemy zobaczyć, czy gdzieś, wiecie, pod silnikiem nie przepływa. Bo skoro już i tak mamy ją właśnie tutaj, będziemy ją malować i tak dalej, to przy okazji możemy coś pogrzebać. Ale z tego co ten, to jest wszystko dobrze, więc nie będę ruszał.
Teraz będziemy się zajmować właśnie zmianą kół. Bo jeszcze w sumie zobaczymy. Maska oraz błotniki pojechały do malowania. Jeszcze jak zdejmiemy koła, to też zdejmę te błotniki i one też pojadą właśnie do malowania. Bo tutaj mamy we wsi znajomego właśnie, który maluje. Jeszcze sami chyba zaraz tura zdejmiemy, bo jakoś tą maskę ściągnęliśmy, ale już założyć tak prosto nie będzie. Tur był, wiecie, do góry podniesiony. Teraz go opuściłem, ale tur był do góry podniesiony, jakoś wyszarpaliśmy powoli. Tutaj wszystko wytegocone. No i co, chyba widzimy się na kolejnym etapie, czyli nie wiem co teraz będziemy, czy koła będziemy zdejmować, czy jak to będzie, ale to zaraz do Was wracam. Dla Was zaraz, dla mnie to za kilka dni, więc... Witam Was po dla Was kilkusekundowym, dla mnie kilkudniowym cięciu. Jak widzicie, 60 no już rozebrana, tutaj komin, tur zdjęty, siłowniki też, bo idą do regeneracji, ta konsola, te sanki i tak dalej zostały zdjęte. No i koła już też oraz przednia oś też już została zdjęta, dlatego że przednia oś idzie do regeneracji. Tak samo felgi, postanowiłem, że felgi zostaną, a opony będą wsadzone nowe, bo niby są w dobrym stanie, ale wiecie, wymienię teraz i nie będę musiał wymieniać za jakiś tam czas. Więc co, się chyba widzimy już jak zacznę malować 60. Chociaż zobaczymy, ale to jeszcze myślę, że widzimy się niebawem. Dobra, witam po u was króciutkim cięciu, a u mnie minęło 2 czy 3 dni. Już wszystko jest pomalowane, przynajmniej wiecie, korpus cały. Siedzenie zdjąłem, bo będę chciał też je poodmalowywać, potem powyginać co niegdzie i tak dalej. Powymieniałem to, co było powyginane, połamywane, tak jak na przykład tutaj, o, TTTT coś. Tak samo założyłem nowy rozrusznik, filtry i tak dalej. To co, chyba widzimy się już w następnym odcinku. A, i oddałem koła do piaskowania, w sensie opony zdjęliśmy i tylko dałem felgi do wypiaskowania i do pomalowania. I co, już chyba się będziemy widzieć w następnym odcinku, jak go będziemy powoli składać, więc zaraz do was wracam. Znaczy nie w następnym odcinku, to za chwilkę. Pa! Witam wszystkich po cięciu i 60 w końcu stanęła na koła, można tak powiedzieć. I w końcu wyciągnąłem ją z garażu, ale dociera się, trochę pojeździłem nią. A co się w niej robi? Przecież powiecie, że ja tylko malowałem i tak dalej, nic nie robiłem. A to nieprawda, bo w silniczku sobie grzebaliśmy tam, kilka rzeczy zmienialiśmy.
Jak już była rozebrana, to żeby to ten, ale już tego nie nagrywałem, bo to w kilka osób, a nie chciałem, wiecie. To jednego dnia rozłożyliśmy, tam powymieniliśmy kilka rzeczy i złożyliśmy z powrotem, bo dobrze nam szło. No i się teraz dociera, zrobiłem z nią kilka kółek tutaj dookoła. Blachy już mam do założenia, błotniki założyłem, bo stwierdziłem, że będzie łatwiej teraz założyć niż później koła, ale jeszcze maskę za chwilkę założymy. Myślę, że sobie dzisiaj się dotrze i założymy maskę, ale trzeba się przejechać. Czekajcie. Jest tylko pyrkota. No jak widzicie, też tura dzisiaj będę chciał założyć do niej, ale to zobaczymy jeszcze. Według mnie fajnie wygląda. Zostaje kolor taki jak był, tylko że bardziej ciemniejszy ten czerwony. I co? Chyba widzimy się już, jak zmontujemy to wszystko do kupy, więc ZW. Dobra, jestem. Wszystko jest zmontowane. Tur został pomalowany oraz założony. Czy jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć efekt mojej pracy i jak ta 60 wygląda? Więc patrzcie i cieszcie się. Ej, serio, ten tur pasuje no, tak idealnie, teraz to wygląda pięknie według mnie. Kolor czerwoniutki. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Według mnie jest naprawdę kozacko. No jestem z siebie zadowolony. Pokażę wam, że tur działa. Patrzcie na to. Tur działa. Zmieniłem trochę osprzęt, ale to powiem może za chwilkę. Patrzcie, że wszystko działa. Nadziejemy sobie belkę, żeby wam pokazać, że pompa jest zrobiona teraz tak perfekto, że to szok. W końcu, po tylu dniach, w końcu jest to zrobione. Ale patrzcie, jak to teraz będzie pięknie wyglądać. Miałem sprzedawać to 60 niebawem, ale myślę, że jednak zostanie na serii na dłużej. A co ze sprzętem? Ze sprzętem postanowiłem, że sobie zmienię na oryginalny, bo nie chcę właśnie pompy rujnować tamtym, bo jak zobaczyłem, co tam się działo z rozdzielaczem i z tym wszystkim przy tamtych, wiecie, ramkach i tak dalej, to postanowiłem, że sobie po prostu oryginalne wezmę. Tak jak to powinno być. Trochę wolniej będzie nam to szło, ale za to będzie to mniej się zużywało. Patrzcie, patrzcie, jak się bele szybko podnosi.
Jeszcze trochę muszę się teraz przyzwyczaić, bo trochę tyłek nosi, ale dobra. Ach, ale pięknie, pięknie to wygląda według mnie. Dobra, to ja się będę z wami żegnał. Dziękuję, mam nadzieję, że 10 minut ten odcinek ma, bo nie wiem, serio nagrywam go w realu ponad 10... Nie no. W realu nagrywam go chyba coś koło 4-5 dni. No, po prostu, bo nie postanowiłem, że nie będę wszystkiego naraz robił, żeby to dość fajnie wyszło i moim zdaniem efekt końcowy jest wow. Trochę pomajsterkowałem sobie i to wygląda naprawdę fajnie. Te naklejki są nowe zrobione. No i co? Chyba się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Hashtag remont. A ja przypnę ci serduszko, bo to jest naprawdę kozackie, co my tu zrobiliśmy. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Elo. I tak wiem, to jest edit 60 drivera, której nie będzie wydana. Pa!